Memoriał tradycyjnie otworzył prezydent Sieradza. Turniej jest bowiem także otwartymi mistrzostwami Sieradza w piłce siatkowej. Rodzina i przyjaciele złożyli też kwiaty na grobie profesora Kazimierza Januszkiewicza. Pan Kazimierz od najmłodszych lat interesował się sportem. Urodził się w Skoczowie, ale wojna zastała jego rodzinę na Ukrainie. Tam stracił oboje rodziców.
Wychowywał się w zasadzie pod okiem swojej starszej siostry, Miał, było ich trójka rodzeństwa, także oni w czasie wojny wychowywali się w sumie na Ukrainie, w Horodence i tam no, nie były to łatwe i lekkie czasy.
Rodzeństwo wróciło do Polski w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Dziewięć lat później Kazimierz Januszkiewicz ukończył Wrocławską Akademię Wychowania Fizycznego. Z nakazu pracy trafił do Sieradza jako nauczyciel wychowania fizycznego. Jego uczniowie wspominają go do dziś z ogromnym szacunkiem.
Profesor Januszkiewicz y, może być postrzegany bardzo różnie przez wiele osób. Był to człowiek ogromnie wymagający. Powiem Państwu, że na jednym z obozów w Mikołajkach krew nam z rąk płynęła wtedy, kiedy kazał nam pracować w polu, ponieważ to były jeszcze czasy akcji takich typowych, typowych, typowych czynów społecznych, ale żeby, żeby zapracować sobie na obóz, trzeba było no, wyrobić jakieś środki. Pracowaliśmy gdzieś u gospodarza, sam wobec siebie potwornie wymagający, wobec nas wymagający również, a to jest składowa tego, żeby w sporcie odnieść jakiś sukces. Sam talent, jeżeli ktoś go nawet miał i dał mu stwórca coś takiego, naprawdę nie wystarcza.
Myślę, że o tym zdecydowało to, że chciał być dla swoich podopiecznych, dla swoich wychowanków w szkole, dla swoich wychowanków w klubie, czyli zawodników, bardziej ojcem niż, niż takim ostrym trenerem. Zawsze potrafił się z młodzieżą dogadać. Był czasami, no czasami był też dla nich ostry, ale i potrafił skarcić porządnie, jeżeli ktoś tam no, nie podporządkował się, już nie mówię pod, pod jego decyzję, ale, ale bardziej jeżeli nie potrafił no, zachowywać się czasami również jak, jak człowiek, jak mężczyzna, jak dziewczyna, jak, jak każdy z nas, gdzie, gdzie wymagane jest od nas troszeczkę tej kultury.
Spod ręki tego wybitnego nauczyciela i trenera wyszło wielu zawodników. Kazimierz Januszkiewicz uważał, że w sport trzeba angażować już najmłodsze dzieci. Przygotował także kolejne pokolenie nauczycieli z pasją pracujących z młodzieżą.
Gdyby ktoś prześledził historię wrocławskiego A W F-u, to od tych lat pięćdziesiątych właściwie wszyscy obecni żyjący i często już nie żyjący W F-iści to wychowankowie właśnie pana profesora, który, który w tej uczelni wyrobił nam tak dobrą opinię i taką wydeptał ścieżkę, że mieliśmy dużo, dużo łatwiej niż pozostali. Ja mogę tak wymienić, jeżeli kogokolwiek bym w tej, tej wyliczance pominął, to bardzo, bardzo serdecznie przepraszam. Grzegorz Kępa, Zygmunt Rybacki, Mirek Szczepaniak, mój brat, Rysiek Szczepaniak, Wojtek Bartkiewicz, Zbyszek Podsiadły. No to jest, to jest, to jest grupa, Zbyszek Rosiak, to jest grupa ludzi, która, która w sieradzkim sporcie naprawdę coś znaczyła i nie tylko w sieradzkim sporcie, ponieważ na przykład w przypadku mojego brata, trener kadry Polski, pracujący również w Norwegii, bardzo, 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 bardzo dużo ludzi wyszło stamtąd właśnie z ręki pana profesora Januszkiewicza.
Patrona turnieju wspominali nie tylko jego wychowankowie, ale też najbliżsi. Syn profesora Tadeusz Januszkiewicz sam był zawodnikiem, a dziś sędziuje mecze siatkówki.
Był ojcem wymagającym w stosunku do nas, w stosunku do, do mnie, do siostry. Starał nam się wpoić takie zasady, jeżeli chodzi o rywalizację sportową, to współzawodnictwa na naprawdę takim wysokim dosyć poziomie. No ja trenowałem piłkę siatkową pod jego okiem przez piętnaście lat. Grałem tu w sieradzkiej, w sieradzkiej Żeglinie. Nie, trudno powiedzieć, żeby trzymał nas taką sztywną, ostrą ręką. Kiedy trzeba było, oczywiście potrafił krzyknąć, potrafił ostrofować nas, no, żeby przywołać nas czasami do porządku, ale, ale więcej to było takiej miłości z jego strony w stosunku do nas.
W trzecim memoriale imienia Kazimierza Januszkiewicza zagrali jego wychowankowie, choć nie wszyscy czynnie uprawiają sport. Zgłosiło się dziewięć drużyn z Kalisza, Łodzi, Sieradza, Wielunia i Zduńskiej Woli. Grały systemem każdy z każdym. Z grupy wychodziła tylko jedna. Do grupy finałowej zakwalifikowały się M K S Kalisz, Amator Sieradz i P S P Sieradz. Rywalizacja była zacięta, bo wszystkie drużyny miały na swoim koncie i porażkę, i zwycięstwo. Dlatego o wyniku zdecydowały małe punkty. Po ich podliczeniu okazało się, że najlepsi byli sieradzcy strażacy. Obronili więc tytuł, bo i rok temu wygrali.